Uuu.
I cóż takiego tutaj jest? E, powiedzcie mi, że amunicja. Amunicja.
Snajperka. Czy ja mam snajperkę u siebie? Nie mam snajperki, tak, wezmę sobie snajperkę.
Pa, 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 pa. Ble.
Nom. Maliwan, jak miło. Jednak możemy zeskoczyć tutaj.
Gdzieś tutaj, tak.
Eee...
Indeed we can. Ups! Spadłam za nisko. Więc nie popełnij mojego błędu.
Aha. O.
Mój death trap will help you. Bo ja jestem zdecydowanie za nisko. Wypadłam w ogóle poza obóz. Łe. I am not helping. No. I am very not helpful. Free Carson from prison. I on jest gdzieś tam.
Eee. Musimy go wyciągnąć z więzienia tylko po to, żeby go zabić? Come on.
No cóż. Tak czasami bywa.
Kojarzę, że gdzieś w komiksie o Lobo był, była taka sytuacja, że on miał dostarczyć taką e, swoją nauczycielkę od angielskiego czy czegoś tam, nieważne, e, na miejsce. I obiecał, i ponieważ on jest cholernie słowny, to faktycznie dostarczył ją na miejsce, bez zabijania jej.
O!
Ale jak tylko, gdy tylko ją dostarczył na miejsce i umowa się zakończyła, urwał jej łeb.
Cóż. To w jego stylu.
I to było dość zabawne patrzeć jak ten, jak, jak się musiał męczyć z tą, z tą kobietą całą drogę, bo oczywiście zaczęła poprawiać e, maniery jakiejś grupy bikerów kosmicznych gdzieś po drodze, nie? I tak dalej, i tak dalej.
Oh well.
It was bloody hilarious.
Ale to bardzo w jego stylu.
Coś mnie goni.
Zdecydowanie.
Jest. To jest postać, dla której lubię tę postać.
Co do słowa y, wykona... Y, w sensie co do litery wykona y, zlecenie, aczkolwiek niekoniecznie co do intencji.
No to trochę jak robienie tego dealu z diabłem, no.
E, b, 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 tak. Tak, dokładnie.
Oh, come on! Prawie rozumiem bazardy i uciekł. Ble.
Widzę, że ten bazar dalej tutaj lata.
Trzeba teraz rozwalić tę karawanę.
Um, pytanie, czy chcemy w ogóle to robić w tym momencie.
No nie wiem, no jesteśmy tutaj i mamy to pod nosem.
No ale ja jestem już pod drzwiami, mogę nas...
Czy no... No dobra, a ja padłem, niech będzie.
Łe. I mam nadzieję, że... Y...
Friendship Gulag. <laughs> Nie pamiętałem tej nazwy. <laughs> Friendship Gulag.
No cóż.
O, cudowne.
Co jak co?
<laughs>
Owszem, gra może nie jest najlepsza, ale jeśli chodzi o kreatywne yy, wymyślanie nazw, w ogóle kreatywne nazwy, to tak.
Wiesz, chodzi o poczucie humoru, to nawet daje radę. Jest odpowiednio suche, żeby było śmieszne, przynajmniej dla mnie.
Y, czasami tak, a czasami jest po prostu denne. To jest tak, że
Zależy, jak nisko masz standardy. Moje standardy są gdzieś poniżej podłogi, okej?
no moje wciąż są na poziomie podłogi.
No, niby tak, ale... Czekaj, jakby to powiedzieć, jest bardziej twoje poczucie humoru jest trochę bardziej ja wysublimowane, powiedzmy sobie?
Znaczy tak, ja jestem bardziej wybiórcza, to fakt. Nawet jeżeli poziom, nawet jeżeli poziom żartów, które mnie śmieszą, jest bardzo mocno przypodłogowy, to i tak ja jestem zdecydowanie bardziej wybiórcza w tej kwestii.
No właśnie, to jest wybiórcze, tak. Tak, jeżeli mnie chodzi, jestem raczej takim bardziej allrounderem. No.
Ponieważ wiele żartów, które ciebie śmieszą, mnie nawet nie wzruszą w żaden sposób, nawet się nie skrzywię. A jeżeli się skrzywię, to raczej z niesmakiem czasami. O, chyba gościa znalazłam.
Super. Jest w jednym kawałku jeszcze? Exploder kolejny. Oh, come now, just blow up.
Jest to dosyć dyskusyjne, jak, jak widać. Gość um, chyba nie przeżył próby jego wydobycia z więzienia, wiesz?
A. O, klasyka.
Ble. Pff. Dobra, kto jest taki mądry? Ty jesteś taki mądry, tak? No.
Dangerous? My name is Dangerous. I'm called Dangerous, Dangerous, Dangerous.
Łe. Uh! Robi się tu gorąco.
Son of a bitch! Ugh, wybuchł mi w twarz.
Premature detonation?
Ta, to jest jeden z tych tekstów, których nie mówię za często.
Ła! No masz, babo, placek.
Arise! No. Arise, god...
Został mi zabity.
No.
No. Bre, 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 bre. Whip, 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 whip.
O. Dobra.
Ech. Ogólnie wiesz co, dopiero teraz się kapnąłem tak naprawdę, bo do tej pory było zawsze tak, że, za, że siedziałem w jednym miejscu i napieprzałem w tej gości, aż przestaje się respić. No teraz widzę, że chyba faktycznym celem tej misji jest wbić się, tłuc ich po drodze, załatwić sprawę i tłuc ich po drodze do wyjścia i wyjść i mieć to gdzieś.
Wpad i wypad.
Tak.
Bo w przeciwnym wypadku to zajmuje zbyt wiele czasu i jest to niezbyt interesujące, tak szczerze powiedziawszy.
Tak, znaczy ogólnie gdyby te, gdyby broń w Borderlands nie czuła się, jakby się strzelało z łuku z kartonu, to byłoby mi bardzo miło.
To raz, że broń...
Tylko, tylko, tylko rakietnice mają jakiekolwiek takie pieprznięcie. Niektóre shotguny tak, ale w dalszym ciągu mają dźwięk, jakby ktoś e, po prostu napisał na ścianie: chciałbym, żeby to był shotgun. Eee. Chcesz prowadzić?
E, chciałabym, aczkolwiek e, jak widać cały czas mylę, mm,
To wskakuj ten do, do kabiny, a ja lecę na działko.
mylę przyciski. Bo y, rzadko ludzie mają okazję widzieć moje prowadzenie, więc y, wiesz, trzeba się czasem pochwalić moim brakiem umiejętności.
Znaczy, wiesz co, podejrzewam, że i tak zrobiłeś całkiem sens sensowne te postępy, więc nie przesadzaj aż tak bardzo.
Aha, w przeciwną stronę.
Dojechałeś na miejsce ostatnio, więc...
Tak, po, po y, skręcaniu w niewłaściwą stronę, dokładnie.
Eee, to kwestia nawigacji.
E,
To jest to samo, co cię zjada w Warframe'ie, że mapa nie wie, jak ci pokazać, którędy jechać tak naprawdę.
mapa powinna mi pokazywać drogę krok po kroku, na zasadzie breadcrumbs trail. E, a mapa robi mi coś takiego, że pokazuje mi general direction of the objective. E, efekt jest taki potem, że e, idę w tamtą stronę, trafiam na ścianę i to jest takie ee, ee, nie mam pojęcia jak.
Eee, znaczy, wiesz co, ogólnie, ogólnie mi się nie podoba. Ja robię to tak, albo, albo to musi być w stylu e, tego, w stylu... A, jednak jedziemy dalej, okej.
Znaczy, bo ja tylko zatrzymałam się, żeby zerknąć, o co chodzi.
A, no. Spoko, to przepychasz mnie swoim wozem, może być.
Ups. <laughs> E, gdzie ty idziesz?
Um. <laughs> Gdzieś tu jest... A, tak, trzeba przejść tamtędy, okej. Okay. Um, w każdym razie motyw jest taki, albo dajecie mi mapę, jak w Morrowind i e, e, wystawiacie informacje gdzieś w tym, gdzieś w e, questie, że e, idź generalnie na północ i szukaj jaskini takiej a takiej, jest koło powiedzmy morza, powodzenia. Wtedy wiem, że muszę odpalić mapę i muszę faktycznie czytać tę mapę, no tak jak na realu, chyba że ktoś ma Google Maps, to wtedy inna sprawa, nie?
E, z Google Maps to też nie do końca tak, ale może ja się nie wypowiadam.
Ale no, jak wa- Dobra, odwołuję się do archaicznych czasów, kiedy, kiedy Google Maps jeszcze nie było w kieszeni każdego człowieka. No, praktycznie każdego człowieka.
Nie, to nie o to mi chodzi.
Anyway.
Chodzi mi o to, że nawet Google Maps może y, no, nie pomóc.
No,
Niektórym przypadkom, patrz ja.
No dobra, okej, e, ale pomijemy. To są, to są, tak jak powiedziałem, powiedzieliśmy wcześniej, ekstrema, które nas dotyczą, ale no, nie jesteśmy dobrą próbką społeczeństwa, więc e, tam było właśnie takie coś, coś takiego, że nawet nie było pokazane, gdzie jesteś na mapie, trzeba było się domyśleć. I, e, i to było okej, to było takie podejście, spoko, nie chciało wam się robić narzędzie, które robi pathfinding sensowny, nice. Druga opcja, zróbcie pathfinding, żeby był sensowny, w sensie, że pokazywał faktycznie taki breadcrumb trail, czyli pokaż, gdzie skręcić jak za rączkę, nie? I wtedy też jest ok. Natomiast wszystkie opcje pomiędzy to jest po prostu różny stopień bycia irytującym. Jeżeli pokażą ci po prostu ikonkę na mapie, to prędzej czy później trafisz na ścianę, która powie ci, a nie, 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 nie. I, i tak trzeba zasuwać po swojemu, tylko że najpierw jesteś wodzona za nos przez cholerny pathfinding. Druga opcja to jest tak jak, tak jak w tych, w tym, że pokazuje ci ścieżkę, w sensie pokazuje ci wyjście, jak w Warframe'ie na przykład, ale no czasami mapa jest jakaś pokręcona i no nie pokazuje tej ścieżki, wobec czego majtasz się tu i tam i okazuje się, że to wszystko jest tak na nic. To jest jeszcze bardziej denerwujące. I no mówię, no no, if you can't do it right, don't do it at all. Fuck off.
Próbowałyśmy z Hanią grać w grę, która nazywa się Outward.
Słyszałem o niej.
Oh my god. Tam nie ma pokazane, gdzie jesteś na mapie. Have fun!
No, no spoko, no to jest to, jest to podejście, to jest uczciwe podejście. Nie chcieliśmy, nie chciałem śledzić pathfindingu, radź sobie.
Co ciekawe, są mody, które umieszczają e, postać na mapie i pokazują ci, gdzie jesteś na mapie.
Okej. A, okej.
Jest mod taki i ten mod e, wiele zmienia. <laughs> e,
Okay. W sensie jesteście w stanie w to grać, tak?
e, nie próbowałyśmy z modem, tyle ci muszę powiedzieć.
A, okej. Nie warto, czy?
E, e, pff, nie, po prostu nie było okazji.
I've been waiting in that church for hours for someone to dig it up in case it was booby-trapped.
Jakby kogoś zastanawiało, czemu mi miga P reload, a nie R reload, a no cóż, dlatego, że P jest daleko od R, wobec czego jak przypadkowo nacisnę R, to sobie nie przeładuję.
Stash now! Better idea, Jackass.
Tak, gram mechromancerem, nie mogę przeładowywać yy, broni.
We all draw when the church bell rings for the third time. A Truxican standoff?
Czy to jest skrzynia, której szukamy, czy to nie jest skrzynia, której szukamy?
Mm, to jest część przeszukane.
To ją otwórz, bo ja nie mogę.
Czekaj.
Very valuable armaments over here. Stay away unless you want to get blasted.
Niech się biją. Let them fight. Ej, no musiałeś popsuć zabawę. No okej, dobra, skoro tak.
Lubię strzelać sama do nich, szybciej idzie, a nie tylko gapić się.
I'll open your veins with my teeth!
Jeden.
Oż ty dziadu.
Drugi.
And I will murder your death.
U, tam się coś dzieje. Huhu.
No.
Dziękuję.
I teraz można otworzyć skrzynkę.
Open stash.
Eee.
Jej.
No.
I w skrzynce jest...
Wow!
A.
Erydium!
Congrats.
Jaj.
Cztery sztuki.
Better use of them than I did.
Good. To bardzo dobrze. I poza tym jakieś bronie.
Eee, a, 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 a. To jest snajp...
Lepsza snajperka troszkę niż to, co mam.
Gorsze niż moja. I'll pass. Tutaj masz H P K, skaczę po nim, for your convenience.
Blep. A to co?
Masz bardzo dziwny dźwięk przyjmowania. To jest shotgun. Zobaczymy, czy przyda się mi do sprzątania.
I'll pass on him, on it. E, aczkolwiek, jeśli chodzi o snajperkę...
Consumes two ammo per shot. Eee, dwa razy więcej prawie.
P, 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 p.
Magazine size malutki, da, nie, nie opłaca się. Spasuje też. Znaczy, no, dobra, ja z niego sprzedam.
Jak tutaj?
Tyle w temacie. You have one skill point remaining. E, tak.
E, e, nie!
Dobra, już. What happened?
E, bardzo dziwnie coś zrobiłam, nieważne. Może nie będę się wypowiadać, co ja robię.
Patrzysz w niebieski ekran, w którym nic nie widzę.
To bardzo dobrze, że nic nie widzisz. No tak.
Masz tam hentaje?
Chciałabym. Jak...
Da się coś z tym zrobić? <laughs> Okej, dobra. Zobaczmy, co ma następne na liście do rzeczy do zrobienia. Do odhaczenia. piętnasty poziom, siedemnasty, szesnasty poziom, osiemnasty, szesnasty, dwudziesty. O, proszę. Eee, trzynasty. Mine, all mine.
Couple lowlifes is out prospecting for iridium in the Tundra Express.
Investigate the Iridium mine.
Ha, ha, ha.
To find out why they're mining the stuff, and I want them dead. Order doesn't matter.
Okay, that was easy. Um, hmm. Aha.
Wydaje mi się, że musimy iść w całkowicie przeciwną stronę. I czemu mi się tak wydaje? Oto jest pytanie. Jesteśmy tu.
E, skocz do tego, do stacji, stacji z pojazdami, już tam lecę.
A. A. Ale tu jest stacja z pojazdami przecież.
No tak, ja już złożyłem pojazd i jadę.
A, taka para butów, nawet na mnie nie poczekałeś.
No dlatego, że muszę mnie teleportować, a w tym czasie ja mogę zrobić już kilometry. Wiesz, człowiek pracuje.
Kilometrówka, kilometrówka, pff, taksi, cholera. Jak jeszcze mi naliczysz za <laughs> podróż.
Właśnie nie naliczę, bo nie musiałem stać na siebie czekać.
<laughs> Puf.
Fajne te piły, lubię je.
No, zabawnie się odbijają, ale nie lubię ich używać. Po prostu funkcjonalność, funkcjonalność mi się wydaje równie sensowna, co ten.
Mało celne.
Co, czekaj, to jest jakieś, jakieś zadanie. Czy to jest ten... Tak, to ten timed event. Mogą się cmoknąć w pompkę.
No, timed eventów nie lubię bardzo.
Nie wiem, kto lubi. Szczególnie w grze takiej jak Borderlands, come on, to jest gra, gdzie się strzela, a nie gdzie się jeździ na czas. Ich mechanika prowadzenia pojazdów jest gorsza niż w Mario Kart sześćdziesiąt cztery.
Akurat ja bym nie narzekała na mechanikę prowadzenia pojazdów,
Właśnie o to chodzi, a ta gra wyszła ile czasu temu?
bo to nawet nie chodzi o czas, chodzi o to po prostu, że oni tak zlali tutaj. Bo to jest tak, Borderlands jest grą, która nie jest dobra w niczym. Ona, jak się poskłada całość, może dawać fun, ale nie jest dobra ani w strzelaniu, ani w mm, doborze broni, bo te bronie niekiedy są takie meh mocno, bo są takie całkowicie losowe. A to nie wcale nie jest y, najlepsze. Prowadzenie pojazdów beznadzieja.
Prowadzenie pojazdów jest naj, najsłabszą częścią tej gry, oni mogli to po prostu usunąć. Hipotetycznie.
Mogliby i dać po prostu fast travel, które przenosi wszystkich e, po całej mapie.
Mhm. No a tak fast travel jest mm, raz na cztery mapy i radź sobie, frajerze. No wiem, że dodali do tego motyw, że musi tam ukraść jeden wóz i musi go zrobić, tak dalej, tak dalej. To się dało ominąć, można by zrobić coś innego, czy tam czternasty poziom, okej, nieważne. E, I obejść to, a nie po prostu się pałować, że możemy już mieć pojazdy tutaj, ale czuję się, jakbym opychał, kurde, wózek, w którym brakuje trzech kół. No, może bez przesady wózek, w którym brakuje trzech kół. Po prostu tak jak mój kark był utwierdzony na stałe i gdziekolwiek spojrzę, tam jadę. Który debil wymyślił, że sterowanie...
Ja wiem kto. Tutenchamon.
A, dobre. <laughs> Okej, masz mnie.
<laughs>
Dobra. <laughs>
Jakby ktoś nie wiedział, Tutenchamon miał y, taką wadę, <laughs> która sprawiała, że miał sztywny kark.
On miał wiele wad, ale to było jedno z nich.
No tak, w każdym razie prawdopodobnie poniósł śmierć poprzez właśnie złamanie tegoż karku, bo cóż, miał pecha.
Można było... No, nie miał pecha, miał rodziców, którzy stwierdzili, że najlepszą metodą ro- dalszego rozrodu jest branie kogoś ze swojej rodziny od paru ostatnich pokoleń. Czy paru dziesięciu, nawet nie jestem w stanie stwierdzić, że to była dynastia, ale nieważne. W każdym razie był bardziej obciążony tymi ee, niż ten z, niż chytra baba w dzień tego, w dzień Black Friday.
Wadami genetycznymi niż szczury laboratoryjne. <laughs> Chytra baba z Radomia.
Też obojętnie. Znaczy, generalnie mam wrażenie, że to już się rozeszło i nie musisz koniecznie mówić bez Radomia. Chodzi o taką, taką cwaną przekupę, co? Ej, ja wiem, że teraz trzeba kupić tego
The mine? Good. Miners aren't using it, they are using the stuff themselves.
i weźmie tego, ile upadnie.
Which means these guys are sending their iridium somewhere.
Dobra, słyszę, słyszę kogoś, kto potrzebuje y, wielkiej rury w ustach.
Kill them all and find out where.
And you are here to provide.
Oh yes, I have a very hot barrel. What can discourage a lot of things. Mainly bullets. Goliath Digger.
Oż te diggery.
Dig your own grave, you piece of shit. Ogólnie ten, ogólnie podoba mi się na przykład to w, akurat w tej grze w porównaniu z innymi częściami, że że na przykład są wariacje przeciwników, jest chociaż właśnie ten, ten, ci minerzy teraz są, są te labraty, które są dość creepy i tak dalej. Nie ma, nie ma aż takiego bland psycho jak w jedynce na przykład, nie?
Now that you've wiped out the rabble, go find the head miner. Better he's got the info I need too.
Aczkolwiek w pre-sequelu mi się na przykład podobają ci goście, którzy wszyscy mówią z australijskim akcentem i też są debilami.
Ups, sama się zabiłam w tym momencie. W sensie strzeliłam do siebie samej.
You can't make the pain scream from down there.
Bywa. Przeładowanie tej broni jest trochę tricky.
Te. Właśnie ten fakt, że mm, wyrzucam broń w momencie przeładowania z ręki, to jest takie e, p, p, e, p, e. I to mnie mocno.
Po prostu liczę, masz dodatkowy strzał z tej rakietnicy.
Tak, to liczy się jako dodatkowy strzał. Jasne, spoko, to jest fajne.
Tak.
Ale trzeba o tym pamiętać.
No, pamiętam, że parę razy się uszkodziłem moim pistoletem. Ale to jest rakietnica, więc... E... <laughs> e.
Tak, boli mocniej.
Okej, czyli my musimy pójść chyba te... Fuck. Parapa, parapa, b. To nie będzie zabawne.
That was quite easy.
Tak, gdyby tylko... Gość mi się nie odbijał od tej platformy, na którą mam skoczyć. Jakby bał się, że ma kurde trąd. Albo że przewoziła ostatnie parę odcinków tego, Miami Heat. O.
No i tego. E, tak. Czy mi się wydaje? Czy skończyliśmy? <laughs>
Tak.
Ui. A teraz wydobycie. Możemy też wydobywać skarby, zdecydowanie.
They made a deal with Hyperion? Hey, don't feel bad about wiping these idiots out.
Tak a propos.
I guarantee you Hyperion would have Done the same after the mine dried up. Go check with Tina. She's got a job for you.
To jest zbiornik z paliwem, to tu nie.
A, dobra, teraz potrzebujemy się wrócić. <clears throat> Do Tiny.
Powiedz, czemu do Tiny?
Bo ponoć ma dla nas zadanie, ale podejrzewam, że to jest jedno z tych, które już wykonaliśmy. Bo to było zadanie na trzynasty poziom, a dla Tiny robiliśmy na jakiś piętnasty czy szesnasty. Czekaj, chociaż nie jestem taki do końca pewien.
O,
Może, może na...
sprawdź po prostu, czy tam mamy jeszcze jakieś zadania, bo no ja nie jestem najlepsza.
Hmm. E, hmm. Znaczy, no nie, muszę podejść i do niej z nią pogadać.
A nie mamy na liście? Bo ja jeszcze nie otwierałam.
E, pewnie mamy, aczkolwiek jest jeszcze zadanie turn in, więc e, no.
No tak. Turn me in, tak? Nie, turn me on.
And throw away. E, important distinction, mam wrażenie.
<laughs>
Yo, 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 let's blow stuff.
Tak, wiem.
Lilith told me there's a train full of money comes around here.
Ale po ośmiu godzinach pracy to już przestaje mieć znaczenie.
Sounds like a job for a high explosives, am I right? Am I right?
Those miners you fought earlier were paid cash in exchange for iridium.
I will take that, I will take that, and I will take that.
Get to the station where the payroll train comes in.
Dobra, to jest zadanie na poziom
We'll have ourselves a good old-fashioned train robbery.
This lodge gate.
Eee, trzynasty. The Pretty Good Train Robbery.
Ah, train robbery.
Okej. Tak.
The pretty good train robbery. This will be the best train robbery.
No to mamy tu jakiś taki theme, nie zauważyłeś? The Good, Bad, the Mordecai?
The pretty good train robbery.
A teraz The Pretty Good Train Robbery.
No tak.
Nie było jeszcze jakichś tych aluzji do tych, do westernów wcześniej w zadaniach?
Mam wrażenie, że były, aczkolwiek w tym momencie po prostu ich nie pamiętam.
Bandits used this station to rob passing trains. You're gonna have to use it to steal the
One są zabawne while they
E,
bandits' payroll.
last, ale...
Gotta love the irony.
e, Rip Off Station.
Use Tina's dynamite to blast the exit gate and block the tracks.
I like it.
Brzmi jak miejsce, które mogłoby spokojnie być gdzieś w tym, gdzieś w Indiach. Informacja z ostatniej chwili. Your ass is toast. And I can't find any butter. Dobra, a teraz ty, przyjacielu. A teraz ty, przyjacielu. Powiedziałem, że teraz ty... O, wiesz co, pieprz się.
Sądzę, że on może z radością skorzystać z tego, wiesz o tym.
Ja... Eee, byłem w zasięgu rażenia mojego granatu, jak widać.
No tak. To się zdarza!
Dziękuję.
Tyle mogę powiedzieć na ten temat.
W wypadku tego granatu używanie go wewnątrz pomieszczenia to ogólnie jest średni pomysł, ale stwierdziłem, że skoro on stoi do mnie przodem tarczą, może da to zrobić tak, żeby granat zabił najpierw mnie, a później jego, więc po prostu stanął z powrotem na nogi, nie? Nie byłem taki szczęśliwy.
Ktoś do mnie strzela.
Goście są na górze z tego, co widziałem. I słyszałem.
A! Znalazłam Goliata.
Ja znalazłem nomada, który zamachił się tarczą, wobec czego rozwaliłem go, zanim skończył nią machać.
Znalazłam też jakiegoś marudera.
Weź ten nóż i wsadź go w...
W różne miejsca.
Kolejny. Tak, nieprzeznaczone do chowania noży. Preferably.
I'm never sorry.
Okej, co my tu mamy? Rockietnica, która jest słaba. Ale wezmę, żeby sprzedać.
No i to jest właśnie problem z lootem w Borderlands.
No dostajesz go tonę, ale...
Znajdujesz, ale większość jest na przemiał. I to tak dosłownie na przemiał.
Czuję się jakbym ten, jakby, jak, jak w trakcie zbierania Pokemonów w tym, w trakcie eventu po prostu rzucasz tymi, wysyłasz wszystko do miksera momentalnie.
Nie wiem, dawno przestałam grać w Pokémon Go. Z wiadomych względów nie działa poprawnie u
No a mi zostało.
Good.
mnie.
That'll leave the train nowhere to go. Now all you gotta do is signal Hyperion and make like you're ready to sell some iridium.
Radio Hyperion for drop-off.
Trade request received. Payroll train dispatched.
No i? Hyperion. O!
Pale.
Leci. Patrzaj. Dzieje się.
Aha. Muszą fajerwerki sobie strzelić, cholera jasna.
Ta.
Spoko, to będą wasze ostatnie fajerwerki.
Już my o to zadbamy. <laughs>
Ej, ten pociąg wygląda na mało pancerny.
Great job. The train is trapped.
Ta.
Exposing cash vaults. Please load iridium shipment onto the train.
Better idea. Put the rest of Tina's explosives on those safes and watch the fireworks.
<laughs> I like that thinking.
That was awesome.
Chłe.
Conductor distress signal received.
I kolejne turn in.
Dispatching troops to payroll train number six two seven.
Aczkolwiek mam problem z cyklu.
Get back to Tina whenever you're done dealing with those Hyperion reinforcements get in.
Tam jest kasa na dachu pociągu.
Good job all around.
Jak tam wejść?
Już na pewno da.
A.
Autokanon, tak, tak. Jedyny autokanon, jaki toleruję, to też crossouta.
Ja nie toleruję żadnych.
Eee, w sumie nie, czekaj, kontroluję jeszcze te z F T L-a.
O, tu jeszcze jest hajs.
Ewentualnie te, które mo-, którymi mogę operować. O.
Ale to wtedy nie jest autokanon.
Znaczy, wiesz co? Chodzi o to, że mm, to jest skrót od armaty automatycznej też. W sensie e, broń wysokokalibrowa, która strzela jak karabin maszynowy. Hipotetycznie autokanonem są heavy boltery z tego, z Warhammer czterdzieści tysięcy.
Zważywszy na fakt, że nie siedzę w uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy i niespecjalnie mnie to uniwersum bawi, no to I'll pass on that.
To są granatniki automatyczne. Eee, dobra, ja dalej szukam metody, żeby dostać się na dach tego, tego e, pociągu, bo...
Jak to kiedyś stwierdziłam, e, rozśmieszając moich e, anglojęzycznych znajomych, not my cup of cake.
Te...
Myślałam o trzech rzeczach naraz. Cóż. Oddaję Tiny Tinie The Pretty Good Train Robbery.
No spoko, ja skaczę i próbuję zdobyć resztę pieniędzy.
Made it rain, I was like, damn!
Twoje poświęcenie jest godne podziwu. I niestety oni chcą, ym, żebyśmy poszli tu Wildlife Exploitation Preserve.
To jest mi w dupę. Ale mam jeszcze inne questy, które są na...
Tak, dlatego jestem bardzo ym, skłonna poprosić cię, żebyś wybrał jakiś inny quest.
No to czekaj, wycofam się w miejsce, w którym jest mniejsze stężenie ołowiu w powietrzu. Najpierw. A, tak, nie chcę, nie chcę, żeby ktoś robił mi dupsko w trakcie, kiedy ja grzebię w ekwipunku w menu.